Co było pierwsze, jajko czy kura? Czy w niebie może zrobić się dziura? A jak działają różne magnesy i skąd się biorą esy floresy? Na te pytania i innych 100 kto poszuka odpowiedzi, kto? Mali wielcy odkrywcy, do nowych zadań gotowi wszyscy, bo co dwie głowy to nie jedna, to jest rzecz pewna, to pewna rzecz. Mali wielcy odkrywcy, do nowych zadań gotowi wszyscy, do wiedzy mają złoty klucz. Eksperymentuj, baw się, ucz! Woda deszczowa w zwykłej kałuży dziś nam do badań świetnie posłuży. A jutro kosmos i oceany z naszą drużyną chętnie zbadamy. Więc kiedy przygód czeka tu 100, kto przybędzie, czy już wiecie kto? Mali wielcy odkrywcy, do nowych zadań gotowi wszyscy, bo co dwie głowy to nie jedna, to jest rzecz pewna, to pewna rzecz. Mali wielcy odkrywcy, do nowych zadań gotowi wszyscy, do wiedzy mają złoty klucz. Eksperymentuj, baw się, ucz! Eksperymentuj, baw się, ucz!